Ten film ma wyłącznie charakter rozrywkowy. Graj odpowiedzialnie, korzystając z pieniędzy, na których stratę możesz sobie pozwolić. Film, jak i strona jest przeznaczona dla osób pełnoletnich. Witam Was serdecznie w nowych materiałach na moim kanale. Materiały właśnie z CSGO Skinsa będą się pojawiały dodatkowo do moich normalnych filmów. To, co bym chciał jeszcze raz tylko zaznaczyć, że strona jest przeznaczona dla osób pełnoletnich, więc jeżeli nie masz ukończonych 18 lat, z tej strony nie możesz korzystać. Masz dużo skinów, które chciałbyś zamienić na inne, albo skrzynki z cotygodniowego dropu, a może po prostu chcesz mieć coś lepszego. To żaden problem. Z pomocą przychodzi Ci PirateSwap. Zrób tak jak ja. Wymieniłem kilka swoich skinów, dopłaciłem trochę i wypłaciłem naprawdę fajną koskę. Strona oferuje ogromny wybór skinów, zarówno tych tańszych, jak i tych droższych. Dodatkowo PirateSwap oferuje bonus do wpłaty. Używając mojego kodu IPIO otrzymasz aż 35% bonusu. Link do strony znajdziesz w opisie. No ale dobra, przechodząc do tej strony, ja lootboxami miałem bardzo mało do czynienia, praktycznie tylko na streamach jak oglądałem właśnie to widziałem te lootboxy, tak to nigdy praktycznie w nich nie siedziałem. Kiedyś, może kilka lat temu, tam kilka razy zakręciłem, ale to wtedy też jeszcze inaczej to wszystko wyglądało. Nie będę was oszukiwał, na tej stronie sobie trochę pograłem, żeby nie być takim totalnym bambikiem, no i żeby się pouczyć, co tutaj jest. No i dobra, to co? Przechodzimy chyba do otwierania jakichś skrzyneczek. Jeszcze tak szybko chciałem wam powiedzieć, że aktualnie rozdaję skiny na CSGO Skinsie za 154 zł. Co trzeba zrobić? Trzeba doładować z kodem IPIO CSGO Skinsa za minimum 8,40 zł. No i ten giveaway jest dostępny już od teraz. Jeżeli te odcinki się przyjmą na moim kanale, to kolejne giveawaye będą o wiele lepsze. No i ja nie wiem tutaj totalnie, co się tak naprawdę opłaca, bo pootwierałem sobie troszeczkę. No i szczerze mówiąc, tego SAS Case'a trochę otwierałem i tutaj miałem dosyć szczęście kiedyś. Więc otwórzmy sobie może razy 3. No i co? Otwieramy. Ja też totalnie nie wiem, czy tutaj się bardziej opłaca case battle robić, czy właśnie otwieranie takich skrzyneczek. Możecie mi podpowiedzieć w komentarzu, co jest bardziej opłacalne. Tutaj nam niestety nie zwróciło. Otworzymy sobie ponownie. No i chyba też raczej nam nie zwróciło się. No, nie, no praktycznie na zero. Jeszcze raz otworzymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I prezentuje się to, proszę Państwa. No i lekki minusik. Dobra. Chciałbym teraz zrobić sobie w sumie z tej skrzynki case battle'a. No i tych SAS case'ów bym tutaj dał z 20, powiedzmy.
Dodajemy 4 i ja tutaj się nauczyłem, żeby dawać to. No bo po prostu dzielisz sobie ze wszystkimi wygraną. No i to jest fajne, bo rzadko kiedy wychodzisz praktycznie na minus całą kwotę. Zawsze coś jesteś na plus albo lekki minus. Underdog to wiadomo, osoba, która najmniej trafi, wygrywa. No i w tym przypadku chyba bym zrobił underdoga sobie. No i możecie dawać w komentarzu znać, jakie skrzynki się najbardziej tutaj opłaca otwierać, czy case battle, czy z botami, jakie boty i tak dalej, bo mnie to ciekawi, ja tak jak mówię, jestem totalnym bambikiem na tej stronie, <laughs> można tak powiedzieć. No i dobra, jak na razie chyba to się dobrze reprezentuje. No ja też nie wiem, czy lepiej jest na przykład otwierać większą ilość właśnie tych mniejszych skrzyneczek, czy lepiej na przykład zainwestować i otworzyć lepsze skrzyneczki, ale ich mniej. Ja tutaj właśnie tak celuję zawsze w tego underdoga, tylko że teraz przegrywam o kilka złotych. Ale myślę, że to się może szybko zmienić. No, dokładnie, się to już zmieniło. Możecie mi też jakieś taktyki właśnie podesłać na tą stronę, przetestujemy sobie w następnym odcinku. Dobra, w międzyczasie jak to się tak otwiera w sumie, to bym chciał was zaprosić na mojego Discorda, na którym są organizowane konkursy i też będą, myślę, że niedługo ogłoszone jeszcze bardziej ciekawsze konkursy. Będę też na pewno, i to w niedługim czasie, będę chciał znowu coś nagrywać z widzami, więc naprawdę zalecam wbić, bo będę tam głównie dawał tylko info, jak będę chciał coś nagrać z widzami. No i myślę, że już teraz to już będzie pozamiatane. Chyba że tutaj ten bot trafi coś lepszego, ale coś mi tutaj się wydaje, że raczej będzie ciężko. Niestety, ale przegrałem. Dobra, nie ma co się smucić. Wejdźmy sobie może do jakiegoś case battle'a, co ktoś robi. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. O, mamy tutaj case battle'a, dołączę sobie do niego. Za 600 zł i to jest właśnie ten współdzielony, czyli wszyscy wygrywają. Tak naprawdę jak ktoś coś dobrego trafi, to wszyscy wygrywają. I mówię, tutaj ciężko jest wyjść na minus totalny. Raz mi się chyba zdarzyło przy otwieraniu 20 skrzynek, bo tak testowo otwierałem po prostu case battle. No i tam chyba wziąłem po 5% i się trafiło, że przy 20 skrzynkach, przy 4 osobach nikt nic nie trafił. Dobra, lecimy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. 10 zł tutaj StatTrak jakiś. Okej, chociaż jak widzimy jest close i teraz ostatnia skrzynka i z niej dostaliśmy, no, lipę. Wyszliśmy trochę stratni, bo 90 zł wyszliśmy stratni. No, nikt nie był tutaj stratny całej kwoty, więc to jest akurat fajne w tych bitewkach. Dobra, no to może byśmy sobie teraz sam jakiegoś case battle'a zrobili. I tutaj zrobimy sobie na pewno te wszystkie jednoprocentówki, jakieś niskie low.
No i dobra, no i teraz bym sobie dodał sobie takiego case'a jakiegoś i takiego. Dobra, no. Trochę poszalejemy, ale cóż, trzeba czasami poszaleć w życiu. I teraz mam dylemat. Underdog shirt czy... Kurde. Underdoga wezmę. Nie będę tutaj jakoś kombinował zbytnio. Zrobimy sobie underdoga. No i kurczę, powiem wam, że takiej dużej bitwy to nie robiłem. Więc na pewno tutaj ciekawi mnie, jak to się zakończy. A tutaj mam jakieś jednoprocentówki i potem tutaj się zaczynam jakieś drogie skrzyneczki. Więc jestem ciekawy, jak to się zakończy. Bot już trafił emeczkę, więc no tutaj najgorsze jest to, że te ostatnie skrzynki mogą zmienić wszystko. Bo tu z tych ostatnich skrzynek można <laughs> arabeska wystrzelić albo Gungnir. No to jakbym Gungnira trafił na underdogu, to bym się troszkę zdenerwował. Nie powiem, że nie. No i bombki strzeliło. Trafiłem kosę. Tak jak... Tak, kurka wodna, coś myślałem, że to się może źle zakończyć. Dobra. Teraz wszystkie boty trafiają kosę i będzie git. O! Kurka wodna, ale nadal. Mimo to, że trafili kosę, nadal jest źle. Ajajaj, tutaj porcelan case może coś odda. No niestety słabo. No i najdroższa skrzynka. Kurde. <laughs> 10 koła chłop zgarnął, bot. Nieźle, nieźle. Bitwa dosyć ciekawa, nie powiem, że nie. Ale bym teraz chyba coś zagrał trochę bardziej bezpiecznie. No to weźmiemy sobie takich kul z 10. Albo nie, weźmiemy sobie trochę ich mniej, 5 kul. No i weźmiemy sobie jakieś takie trochę droższe skrzynki, bym powiedział, albo takie jakieś jednoprocentówki. 5 takich? Może być, dobra. I bym tutaj zrobił w sumie nadal underdoga. No i dobra. Okej. No tutaj się tak jeszcze może dużo zmienić. Bocik jakieś emeczki trafili. No ja tutaj headshota teraz trafiłem. Dużej różnicy co prawda nie ma. No tutaj Glocka chyba dosyć dużo jest warta, ale ten MK też jest dosyć dużo warta. Znowu kałaszek. No i teraz procentówki. No niestety problem taki, że mam najwięcej. Więc każdy bot musiałby trafić kostkę.
Kurde, słabo to widzę. Słabo to widzę. Kurka wodna. <laughs> Dobra, nie. Tego underdoga już nigdy więcej nie klikam, bo to się źle kończy. Potem się denerwuję. Dobra. Więc sobie zrobimy teraz znowu jakąś low procentówkę, bym powiedział. Weźmiemy sobie 5 takich. I tutaj z tego co pamiętam jakieś All-Starsy były. All Stars, All Stars, All Stars, All Stars. All Stars, to były chyba naklejówki, naklejki jakieś. Dobra, weźmiemy, zrobimy sobie taką bitewkę. Zobaczymy, jak to się zakończy. I bierzemy teraz standardowy. Tylko może na 3 osoby. A, weźmiemy na 3 osoby. Dobra. Jestem ciekaw, jak to się zakończy. <laughs> Bo może być dosyć ciekawe. Tutaj chyba Katowice dropią, dokładnie. Katowice 13 tysięcy dropią. Więc może się to ciekawie zakończyć. Tylko znając życie, niestety się nie zakończy to dobrze dla nas. No i dobra, naklejeczki tutaj dosyć ciekawe są. Ja się totalnie nie znam na cenach tych naklejek. Bot Alex trafił droższą. No i jak to tutaj wygląda? Okej, teraz ja trafiłem droższą. Kurde, w tą weftę, w tą weftę, w tą weftę będzie. No dobra. Tutaj znowu jakiś Boston. I ostatnia. I ostatnią wygrywa ja, okej, dobra. Bitwa się nie zwróciła. No te procentówki są takie randomowe trochę, bym powiedział. Więc może tych procentówek bym na razie nie robił. Więc może zobaczmy sobie, kto jakieś case battle'ki robi. O, tutaj za 2000. Dołączmy sobie. Zobaczymy, jak to się skończy. Ale może się to szybko zmienić. Jest to znowu, że dzielimy między wszystkich. Co jest fajne, ponieważ no, wystarczy, że ktoś jeden z nas coś dobrego dropnie i będzie zysk dla wszystkich. Miejmy taką nadzieję. Jak na razie jest, no, słabo. AWP Dragon Lore w tych skrzynkach dropi, okej. No. Jak ktoś tutaj Dragon Lore'a dropnie, to będziemy zarobieni. Jak na razie, okej, Print Streama trafiłem za 1000 zł. Dzielimy to przez 3, no to nadal nie ma zysku. Tutaj koska poleciała. Okej. To już jesteśmy jakby chyba tak, już mamy tak chyba zysk z powrotem połowę. Więc nie jest źle ogólnie.
Tutaj Hyperbestia, no Hyperbestia, Hyperbestia. Okej, tutaj jakiś Gamma Doppler Glock. Ciekawa ta skrzynka jest. Co to jest w ogóle za skrzynka? Beast Case. Okej, tego Beast Case'a chyba sobie jeszcze też otworzę samemu trochę. No i totalnie, no, oddało nam? No, straciliśmy troszeczkę, nie powiem. Dobra, no ale tego Beast Case'a bym sobie w sumie sam otworzył, bo on dosyć ciekawie wygląda. A weźmy ten standardowy, potem się będę denerwował, że znowu coś dobrego trafiłem i bombki strzeliło. Jak to mówić? Statystycznie 33%. Tutaj, no, nie jest źle na początku. Nie jest źle. Tutaj chyba już trochę bardziej. Bo to AWP trafił za 140. Ale dobra, nie, na razie jest dobrze, nie narzekam. Okej, Beasta trafił Factory New za 800 zł. Super. No, będzie ciężko. Uuu. Okej. Już się boję, że któryś trafi jakiegoś Factory New skina i on będzie 1000 euro warty. Okej, wygrałem. Super. 6000, dobra, nie jest źle. Powoli, powoli, ale do celu bym powiedział. Można przejść do ostatniej skrzyneczki. No i ja bym tutaj wybrał sobie jakąś taką, kurczę, skrzyneczkę powiedzmy droższą. I weźmy sobie, a co tam? Gemstone, dodaj, weźmiemy Underdoga na 4 i <laughs> zobaczymy, co się stanie. <laughs> Trzymajcie kciuki, żeby to się chociaż udało. I dostajemy Gut Knife'a, który no 900 zł tutaj kolega trafił za 2000, okej. O, czy to jest Emerald? Emerald, okej. Okej, ale tutaj ktoś trafił, co to było? Czemu? Aha, bo ja dałem Underdoga. <laughs> O Jezu, ale żem się zagubił. Dobra, no niestety nie siadło, ale jak widzicie, <laughs> jakbym dał znowu nie Underdoga, to bym znowu <laughs> był na plus. Dla widzów, którzy zostali do samego końca, mam otóż jeszcze jedną niespodziankę dla was, dla jednej osoby, dla tej, która będzie najszybsza. Będę miał właśnie kodzik. Kodzik oto wam się wyświetla właśnie na ekranie. Brakuje ostatniego bloku, który znajdziesz u mnie na Discordzie na kanale chat. Po prostu go tam wkleję wraz z publikacją tego filmu. No i ten kodzik wklejasz sobie w gift cardach. Bardzo ważne, miej aktywowany mój kodzik, kod IPIO. No i to jest kodzik na 21 zł. No i jeżeli będziesz miał kod IPIO, to dostaniesz dodatkowo 10%, czyli dodatkowo 2 zł i 10 groszy. Ja się z wami już żegnam i do następnego razu. Hejka!